Panie prezesie, podczas dzisiejszego posiedzenia Zarządu Związku Powiatów Polskich poruszanych jest bardzo wiele problemów, przed którymi stają dzisiaj samorządy. Jakie to problemy? Gdyby pan miał tak wypunktować główne wyzwania dla samorządów.
Dzisiaj tutaj mamy najważniejsze trzy sprawy, które nas tutaj dyskusją zajmują. Przede wszystkim stan finansów, jeżeli chodzi o samorząd powiatów. Od wielu lat niezmieniany, przy nieustannym dokładaniu zadań bez środków finansowych stajemy się coraz bardziej niewydolni. Na szczęście jest wzrost gospodarczy, który przecież wszyscy odczuwamy, natomiast widzimy również po wskaźnikach naszych, że on się chyba zatrzymał bądź się zatrzymuje. Mamy też wiedzę z firm prywatnych, które mówią, że jest absolutny spadek produkcji, co by znaczyło, że za rok, a może wcześniej, jednak ten prognozowany PIT, który jest dochodem powiatów, będzie mniejszy bądź drastycznie mniejszy. Tego się bardzo obawiamy. No i na to oczywiście trzeba nałożyć całą dyskusję, która się toczy w ramach oświaty, bo jednak środki przekazywane przez rząd są dużo mniejsze w stosunku do tych środków, które były wcześniej przekazywane, czy w innych latach. Po prostu rozjeżdża się, że tak powiem, ta krzywa dość znacząco. Gdybyśmy mogli obserwować wykres, to też powoduje, że samorządy dzisiaj już dopłacają nawet do płac. Nawet do płac. To nie miało miejsca prawie nigdy. Mieliśmy na utrzymanie oczywiście infrastrukturę, bieżącą działalność, inwestycje zawsze. Natomiast nie było takiej sytuacji, żeby zaczynać dopłacać do płac. Minimalne wynagrodzenie, które wchodzi od 1 stycznia, tylko tą różnicę pogłębi, ponieważ jest wiele w naszych szkołach pracowników, szczególnie z obsługi, którzy nie spełniają tych wymogów i ta kwota podwyżek od 1 stycznia będzie i ona będzie duża. Drugim tematem, który nas już łączy nieustannie od wielu lat, to jest ochrona zdrowia i nasze powiatowe szpitale. Skonsolidowaliśmy się, założony został Związek Pracodawców Szpitali Powiatowych. W ramach tego związku mamy już dzisiaj zdiagnozowanych 120 szpitali. To mniej więcej jest połowa szpitali powiatowych w Polsce. No i pokazujemy, że na tą statystykę 90, prawie 3% szpitali niestety ma ujemny wynik finansowy. I to wynikający z tej działalności operacyjnej, czyli rocznej. Po wprowadzeniu tzw. sieci szpitali bardzo się nam rozjeżdża sytuacja finansowa szpitali. Dzisiaj w Polsce, a o tym od lat mówimy, nie ma lekarzy, upadają kolejne, kolejne oddziały pediatryczne, wewnętrzne, neurologiczne. Nie ma tych lekarzy i te oddziały nie zostaną przywrócone. Nie wiem, dlaczego taka jest inercja, jeżeli chodzi o działalność Ministerstwa Zdrowia. Nie mogę tego zrozumieć, bo skoro Zachód nas drenuje z lekarzy, z białego personelu, tak mówiąc kolokwialnie, i tamten język nie jest przeszkodą i nasze wykształcenie tutaj nie jest przeszkodą w Unii Europejskiej, to nie rozumiem, dlaczego my byśmy mieli nie ściągać lekarzy z Ukrainy, z Białorusi za zupełnie inne pieniądze, jak dzisiaj żądają tego od nas lekarze u nas pracujący. No jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które tak naprawdę mówi, iż zmuszanie samorządów poprzez ustawę o działalności leczniczej do tego, aby pokrywać ujemny wynik finansowy, który wynika z działalności operacyjnej, jest sprzeczny z konstytucją. Myśmy tą ustawę, która wchodziła kilka lat temu, jako samorządy opiniowali negatywnie, no bo to tak nie może być, że za nie swoje błędy, nie za zarządzanie szpitalami, My odpowiadamy, a decyzje są zupełnie w innym miejscu i to oczywiście kreuje większe środki finansowe, które nie są adekwatne do tego, które w szpitalach otrzymujemy. Powoduje to od roku 2017, 2018 to już widać wyraźnie, a 19 pokaże już koronę w tym wszystkim, jak bardzo się zadłużamy. I dzisiaj szpitale w Polsce jeszcze niedawno miały 10 miliardów zadłużenia, 11, dzisiaj już jest prawie 14. Co będzie za rok? No właśnie, to są te pytania, które mówimy, że czas chyba to przerwać. Jako samorządy powiatowe tak się będziemy starać, żeby jeszcze spróbować dotrzeć do rządu, do przedstawicieli rządu, aby nas w końcu wysłuchano i popatrzono na dane, które mamy absolutnie perfekcyjnie przygotowane. No i coś z tym trzeba zrobić, przynajmniej nas wysłuchać i przynajmniej chcieć zrozumieć, że nie chcemy z nikim walczyć, nie chcemy nikomu nic udowadniać na siłę, ale jednak my mamy rację.
Jakie będą wobec tego plany na przyszły rok, który już niebawem się rozpocznie? Czy to będą właśnie te główne wątki, o których pan mówił, czy zakłada pan, że dojdą jakieś nowe?
Wątków nowych nigdy nie brakuje, natomiast żeby mówić o nowych, no trzeba z tymi starymi coś zrobić, bo one absolutnie kumulują nie tylko naszą uwagę, ale znaczące środki finansowe. I jeżeli dzisiaj mówimy i o szpitalach, i o oświacie, i o tych kwotach, które musimy dokładać do tej działalności, no to na te inne wątki będzie brakowało środków finansowych. A przecież mieszkańcy oczekują zmian nie tylko w drogach, ale w infrastrukturze, w szkołach, w rozbudowach, przebudowach. Nastąpi absolutny zastój. Dzisiaj już w gminach wyraźnie widać, są gminy, które absolutnie zatrzymały inwestycje. W powiatach już jest wiele powiatów, które mówią, no niestety nie stać nas na wkład własny, nawet do tego funduszu dróg samorządowych, gdzie tam jest udział własny na poziomie 50 czy 40%. Pokazuje, że jest źle. Chcemy rozmawiać i ze Związkiem Miast Polskich, i z Związkiem Województw, w zależności oczywiście w jakiej dziedzinie chcemy rozmawiać. Szpitale nas wszystkich będą łączyć na pewno, abyśmy mogli jednym głosem razem pokazywać te dane, które są najlepszym tłumaczem do wszystkiego, są rzetelnie przygotowane przez Główną Szkołę Handlową. Tutaj sytuacja współpracy z tymi związkami jest dla mnie istotna. Chcemy bardzo podjąć współpracę z Senatem. Myślę, że ten obecny stan i rozmowa właśnie w Senacie na temat tego artykułu 59 ustawy o działalności leczniczej, aby natychmiast go wykreślić i te nasze dopłaty do ujemnego wyniku finansowego po prostu przestały obowiązywać, byłby pierwszym takim najważniejszym działaniem, które należałoby podjąć. My go zresztą już podejmujemy, pewnie nam cały styczeń i może troszeczkę jeszcze zajmie czasu, bo to jest cały proces legislacyjny. Nie znamy jeszcze nastawienia ministra zdrowia. Dochodzą nas słuchy, że to jest czas 18 miesięcy.
No właśnie, pojawiają się głosy o takim swoistym dojściu do ściany. Czy samorządy są dzisiaj w kryzysie, czy pan jednak jest optymistą w całej tej trudnej sytuacji?
Są samorządy, które już długi szpitali po raz drugi albo trzeci spłacają za szpital. Są dyrektorzy szpitali, którzy zarządzają szpitalem 20 i więcej lat i przez wiele lat z dodatnim wynikiem. Ja już tam nie jestem aż takim optymistą, żeby ten wynik był dodatni, niech się tylko ten szpital bilansuje. Bo reszta i tak należy do samorządu, infrastruktura i cała działalność związana z obiektami, prawda, ze sprzętem, zakup tego wyposażenia. Natomiast jeżeli po takim czasie Do tych dyrektorów mówi się, że nie umiecie, że nie potraficie zarządzać. No to chyba nie jest tak. To chyba nie jest ta droga, którą należy wybrać. I tak byśmy każdą dziedzinę naszego życia mogli dzisiaj w samorządzie opiewać. Prawda jest taka, że w wyniku tego, że wiele samorządów podejmuje spłatę zadłużenia szpitali, no nie mogą sobie pozwolić na inną realizację zadań, no bo są już właśnie pod ścianą, jak pani dobrze powiedziała. I tak się dzieje. Samorząd, który ja reprezentuję, nie ma wcale dużego długu. Szpitale, trzy jednostki zakładów opieki zdrowotnej. I jak się tak będzie zadłużał w tym tempie szpital jeszcze przez 3-4 lata, no to ten czas dojścia do ściany to jest tylko kwestia niedługiego już czasu. Inni go mają już, inni go będą mieli za 2 lata. To nie napawa ani optymizmem, ani nadzieją, że będzie lepiej, no bo do tej ściany dojdziemy i co wtedy? Wtedy, jak już dzisiaj zostało powiedziane, będziemy zarządzać samorządem, ale będziemy tymi, którzy nie potrafili zarządzać. Z takim dorobkiem będziemy odchodzić po wielu, wielu latach samorządowego działania. No przecież to naprawdę wina leży gdzie indziej. Ja bym nawet nie chciał mówić o tym, że ktoś jest aż tak strasznie winien, bo to też może napawa trochę niechęcią do rozmowy. Brak rozmowy, niechęć do rozmowy jest chyba pierwszym tematem, który bardzo boli. A to, że u premiera leży już ponad rok zaproszenie na nasze spotkanie korporacji samorządowych, jest tego absolutnym dowodem. Jeżeli premier mówi, że rozmawia i chce rozmawiać ze wszystkimi, to dlaczego nie z samorządowcami?